Hej, cześć, siemano, witam was. Dzisiaj chciałem wam pokazać album Euro 2012 Match Attax, które jak zawsze w Match Attackach, jakichś mistrzostwach świata Euro dają Anglii oczywiście na sam przód i dobra. I że jako Anglia znaczek, no. I zdobyłem, ten album zdobyłem dzisiaj go jakby zdobyłem, właśnie tak, dzisiaj go zdobyłem. No i ja tego albumu nigdy nie widziałem na razie na YouTubie, więc jakby ktoś, to są bardzo rzadkie karty, jakby ktoś miał parę man of the matchy, tam potem pokażę, to wtedy okropnie, ale to okropnie bym się chciał zamienić. <clears throat> Jakby z tego zyskać bardzo dobre karty. Romana. O, tutaj mamy, jak mówiłem, Anglię, tutaj zawsze jest ich najwięcej. No i no. Tutaj Rooney, gwiazda. Naprawdę te karty są przepiękne. Brakuje tutaj tak mało kart. Jak się nie mylę, to 9 tu kart brakuje. Tu mamy Klosego, który no, najwięcej bramek strzelił na Mistrzostwach Świata. Tu mamy Grecję, Trosidisa. Mamy Van Persiego, który przepiękną bramę strzelił na Mistrzostwach Świata. Już nie muszę mówić, że ze szczupaka. No. Tu mamy Włochy. Tu mamy Polskę. Tutaj pomału pokażę. No i tu mamy Szczęsnego, Dudkę, Dariusza Błaszczykowskiego, Lewandowskiego, który jest słaby bardzo tutaj na karcie, ale dobra. I Brożka. Kolejnym klubem jest Portugalia. I zobaczcie sobie, tam mamy Pepe, Alvesa, Quentarao, już nie będę wymieniał. Nani jest Nani, który gra w Sportingu. Tutaj, teraz tutaj przechodzimy. No i tu mamy Ronaldo, gwiazdę Manchester United i Real Madryt. No i Sportingu, w którym teraz jest jego kolega z kraju Nani, jak już mówiłem przed chwilą.
Mamy Robiego Kina, który w Euro Panini Limited ma najwięcej na ataku, 113. Mamy Hiszpanię. Regas, Ramos, David Silva i tutaj mamy Iniestę, Hernandez, to są same gwiazdy. Wygrali właśnie to Euro oni. Tu mamy Szwecję. Sorry, za daleko. Ibrahimowicza, który najładniejszą bramkę strzelił na Euro. Z przewroty. No. Mamy Szewczenko. No i tutaj właśnie Man of the Matchu mi brakuje. Jak ktoś by miał jakiegoś Man of the Matcha, to bardzo proszę, bo tylko mi tutaj Man of the Match w tej edycji brakuje. Bo to jest naprawdę ważne, uwierzcie mi. Dobra. Tutaj mamy, tu mamy już Neuer. Tu mamy Błaszczyka, naszego Polaka. Coentrao. Nani. Tutaj mamy trzy gwiazdy. Ramosa, Hernandeza i Davida Silva. Tak, 8 chyba brakuje. Nie wiem, czy dobrze policzyłem. I tu mamy Szewczenko, legendę. I tutaj mamy 100 Club, czyli Klub 100. Joe Hart. A, też przypomnę w tych kartach, że tylko jedynie Anglicy, no, jedynie Anglicy dali pozwolenie, żeby można było koszulki. Dobra. Piqué, Schweinsteiger i Ronaldo. To jest okropnie dziwne w Man of the... No nie. W 100 klubach będę mówił po polsku. I w Match Attax, że najlepsi ci piłkarze jak Messi tam w drugiej edycji ma 101, 101 na obronie i ataku. To jest bardzo dziwne, bo na pewno na ataku jest wiele lepszy Ronaldo niż na obronie. No to sobie musicie przyznać. No. Tutaj mamy menadżerów. Już idę dalej. Tu mam Portugalii. I zobaczcie, jeszcze tutaj mamy dwie karteczki Rooneya i Jonesa. Tutaj mamy how to play, czyli jak grać. To nie będę pokazywał, ale szybko rozłożę. Wygląda to tak, tak jak normalnie. No i album. Tego oczywiście też zdobyłem. Patrzcie sobie, tutaj jest plansza i popatrzcie tutaj sobie, o tutaj tak wygląda. Tak, tutaj wygląda. Dobrze, to tak przybliż. Man of the Matchu jest tyle. 100 jest 4. I jeszcze tutaj tak wygląda checklista. I Wygląda to tak. No, to ja was się pożegnać. Mam nadzieję, że się Wam podobało i pamiętajcie, żeby pisać, jak ktoś ma stąd jakieś karty, tych, co mi tam brakowało, bo tam widzieliście. No, to ja was się pożegnać. Narka, pa i bye bye.